Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii poradnikowej i jak domyślacie się, dzisiejszym tematem będzie bambus, a dokładnie to, co weszło w wersji 1.20, czyli bambusowe deski. Serdecznie zapraszam do oglądania. Dobrze, to czym się dzisiaj zajmiemy, to już demonstruję. Głównym tematem jest bambusowa deska i bambusowy blok, ale oczywiście to nie jest wszystko. Co oczywiście do tego potrzebujemy? Potrzebujemy bambusa. Potrzebujemy dużo bambusa. Ponieważ żeby mieć odpowiednią liczbę tego do pracy, trzeba mieć bloki bambusa. A bloki bambusa, zaraz wam pokażę, że troszkę kosztują. Oczywiście troszkę zebrałem. Wiadomo, że więcej posiadam. Na tyle na początek mi starczy, skraftuję je sobie. Bloki bambusa robi się w ten sposób. Jak widzicie, mam troszkę bloku bambusa. Blok bambusa można okorować, wtedy jest w wersji żółtej. Oczywiście z bloku bambusa można zrobić bambusowe deski, ale jest jeszcze jedna procedura craftingowa, której nie przewidziałem, a którą trzeba uwzględnić. I teraz tak, ona się chyba zrobi bambusowych desek się robi, więc zrobię troszkę więcej sobie bambusowych desek. I zwróćcie uwagę, jeszcze tego nie widzę. Interesuje mnie bambusowa mozaika. A, bo to bambusową mozaikę to robię z pół bloków. Dobrze, to jeszcze przygotuję sobie troszkę pół bloków. I teraz zobaczcie, to jest blok oczywiście bambusowego drewna, bambusowy blok okorowany, bambusowy blok zwykły, a z płytek bambusowych można zrobić coś, co się nazywa bambusowa mozaika. Troszkę tego zrobię, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ciekawe, czy ma to jakąś wersję okorowaną. Nie, tutaj się nic tego nic nie dzieje. Oczywiście poza tymi blokami możemy uzyskać inne rzeczy, które były nazwane, czyli wersję schodków, oczywiście z wersji mozaikowej lub wersji niemozaikowej. Oczywiście możemy także uzyskać w wersji zwykłej. Ciekawi mnie, w sumie na to, dopiero co na to wpadłem, czy można coś zrobić jeszcze przy użyciu przycinarki, ale to zaraz już podejdę, zobaczę. Na szczęście daleko przycinarki nie mam, ale właśnie mnie taka oto myśl przyszła. Czy mogę coś z tym zrobić w przycinarce? Nie, w przycinarce z tym nic nie mogę zrobić, nie pojawiają się żadne nowe receptury. Także przycinarka w przypadku bloku bambusa będzie bezużyteczna.
Ok, ale zobaczmy jeszcze, jakie inne mamy opcje elementów. Mamy tak, po pierwsze bambusowe płytki to znacie. Bambusowe płyty mozaikowe, które Wam tutaj zademonstruję oczywiście. Wszystko. No muszę powiedzieć, ładne na podłogę będzie. Oczywiście tak samo mamy wariant bambusowych schodów zwykły i bambusowych schodów mozaikowaty. Również demonstruję. I zwykły. No teksturkowo można fajnie z tego coś robić. I jeszcze mamy do dyspozycji oczywiście bambusową klapę, bambusową płytę naciskową, bambusowe drzwi, przycisk, a także bambusową tratwę. I to jest duża różnica pomiędzy tym, co widzieliście, jeśli chodzi o łódki, a tym, jak to wygląda, no bo widzicie, estetycznie jest to dość różne. No i chyba wyczerpałem źródło bambusowych kwestii. A jeśli Wam również bambusowe rzeczy się podobają, dajcie lajka po tym odcinku, a ja serdecznie dziękuję już za oglądanie. Widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się.